Lekcja techniki. Od włókna do ubrania. Jak wiesz, ubrania produkuje się z włókien. Część z nich jest pochodzenia naturalnego, czyli roślinnego albo zwierzęcego, a inne otrzymuje się w sposób chemiczny. Z poszczególnych włókien powstają materiały o różnych właściwościach. Warto uwzględnić te właściwości podczas wybierania ubrań. Dzięki temu posłużą nam one dłużej. Właściwości włókien to trwałość, czyli wytrzymałość na rozciąganie lub rozdzieranie, odporność na brudzenie, mechacenie, odbarwianie, gniecenie, przewiewność, zdolność do ochrony przed zimnem, zdolność do pochłaniania wilgoci. Włókna dzielimy na naturalne i chemiczne. Naturalne to na przykład bawełna, wełna, len, jedwab. Chemiczne to poliester, poliamid, wiskoza, lajkra. Podstawowe materiały włókiennicze służące do wyrobu odzieży to dzianina i tkanina. Uzyskuje się je z nitek skręconych włókien. Tkaninę wytwarza się na maszynie zwanej krosnem. Dzianina jest wytwarzana ręcznie, na drutach lub na szydełku. Aby ubrania długo zachowały atrakcyjny wygląd, należy je konserwować, czyli odpowiednio prać, czyścić, suszyć i prasować. O tym, jak prawidłowo dbać o ubrania, informują nas symbole umieszczone na metkach doszytych do każdego wyrobu. Osoba, która wymyśla, jak ma wyglądać ubranie i z jakich materiałów będzie uszyte, to projektant mody. Zdarza się, że ubranie się rozpruje lub porwie. Wtedy można je samodzielnie naprawić poprzez naszycie łatki, doszycie guzika czy zacerowanie. Jeśli film Ci się podobał, zostaw nam łapkę w górę, kliknij dzwoneczek i zasubskrybuj nasz kanał. Dziękujemy za uwagę. Koniecznie zajrzyj do naszych pozostałych lekcji.